Witajcie moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na taki luźny filmik, będzie to coś w stylu testu na żywo, Get Ready With Me. No i praktycznie cały makijaż będzie wykonany nowymi produktami, także zapraszam do oglądania. Tutaj są moje nowe produkty, a mianowicie jest to podkład, korektor, puder, szminka, tusz do rzęs, zestaw do konturowania, naprawdę bardzo dużo różnych produktów, no i w większości są to produkty, które można dostać w drogerii. Na twarz nałożony mam tylko krem pod oczy z Clinique'a Pep Start, jest to jakaś nowość i dopiero co zaczynam testowanie, więc jeszcze nic nie mogę na ten temat powiedzieć. No i na całej twarzy nałożony krem, również nowość, krem z firmy Naobay Natural and Organic. I na samym początku będę nakładała podkład nową gąbeczką do makijażu. Znalazłam ją w pudełeczku Big Glossy, jest to Nicka K Airbrush Professional. Wyciągam gąbeczkę z opakowania, już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Tak wygląda gąbeczka, także ja lecę szybko do łazienki, ją zmoczę i zaraz Wam pokażę, jak ona będzie wyglądała po zmoczeniu. Ok, jestem, wróciłam i tak wygląda gąbeczka po namoczeniu. No i myślałam, że będzie troszeczkę większa. Jedyne, co mogę na początku powiedzieć, że jest ona dosyć twarda. Ja używam obecnie gąbeczki z Real Techniques i ona jest zdecydowanie bardziej miękka, bardziej się powiększa, może przez to więcej podkładu zabiera, nie wiem, zaraz zobaczymy. A podkład, który dzisiaj nałożę, jest to Loreal True Match w kolorze jeden N Ivory. Ostatnio bardzo polubiłam ten podkład i fajnie mi się sprawdza, ale jeszcze nigdy nie pokazywałam go w akcji Wam, więc będę teraz testowała. Zazwyczaj nakładam półtorej pompki, jak gąbką nakładam, a powiem Wam, że jak nakładałam pędzlem, to nawet były trzy pompki, więc to było zdecydowanie za dużo. No i próbujemy. Powiem Wam, że dziwnie nakłada się podkład, ponieważ ta gąbka jest taka dosyć twarda i wydaje mi się, że dużo tego podkładu pije. No nie wiem, nie wiem. W każdym razie próbuję dalej, może powinnam drugą stroną nabierać. No dobra, to drugą stroną na drugim policzku. Wiecie co, naprawdę średnio, ona bardzo dużo tego podkładu pije, a mało nakłada. Mi się wydaje, jakbym ja nic tutaj nie nakładała. Dołożyłam jeszcze drugą pompeczkę. Najbardziej zależy mi na podkładzie, na policzkach, ponieważ często wyskakują mi w środku dnia takie różowe plamy i chciałabym tego uniknąć, żeby to było dobrze przykryte. Ok, myślę, że podkład wstępnie nałożony, ale gąbeczka, tak jak mówię, średnia. Nie miałam nigdy Beauty Blendera, więc nie mam porównania, ale mam porównanie do Real Techniques. Dajcie znać, czy używałyście może tej gąbki, a czy może używałyście Beauty Blendera i czy polecacie, to z chęcią w sumie wypróbuję, bo nigdy nie miałam, tak jak mówiłam. I skończył mi się mój korektor z Catrice, niestety, no i używam tego co zawsze Maybelline Dream Lumi Touch i on dobrze przykrywa. Zobaczymy, jak sobie gąbeczka poradzi z jego nakładaniem. Nakładam dosyć sporą ilość. Jest to korektor rozświetlający, ja go bardzo lubię, już go dużo razy pokazywałam, na pewno w jakimś makijażu, czy to codziennym, jak nagrywam, na pewno coś takiego było, bo sobie przypominam. I korektor nakładam pod oczy, ja mam dosyć duże cienie pod oczami, ale teraz mam dosyć jasny obraz tutaj na kamerze, więc może tego mocno nie będzie widać. Pod nos trochę. Tu mam mocno zaczerwienioną skórę. W okolice ust. Zobaczymy, czy tutaj tą zmianę przykryję. No to gąbeczko do dzieła.
Wiecie co, pod koniec wklepałam ten korektor jednak palcem. No i teraz dla przypudrowania ja bardzo lubię efekt matowej skóry. Nie lubię, jak mi się coś wyświeca, ponieważ mam świecącą strefę T i jak mi się nos świeci, to dostaję szału. I znalazłam w drogerii jakąś nowość, jest to puder z Miss Sporty So Matte Instant Matte Finish Super Mattifying Powder. Także otwieramy. Takie fioletowe opakowanie. Widzę, że w środku jest lusterko, jest tu jakaś gąbeczka, ale ta gąbeczka raczej do nakładania pudru nie jest, moim zdaniem jest w ogóle za cienka, no nie wiem, jakaś dziwna. Jest folia, także bardzo fajnie widać, że nikt jego nie używał. I taki biały, zwykły, prasowany puder. Zobaczymy, jak sobie poradzi, czy nie będzie bielił. Może skorzystam z lusterka tutaj, choć jest takie dosyć małe, jest na połowie. I puder używam z Real Techniques, mój ulubiony puder... Puder. Pędzel. Mój ulubiony pędzel. Nałożyłam puder, ale widzę, że mi coś tutaj po bokach, jakieś krostki powychodziły i użyję do tego nowego korektora Rimmel Lasting Finish Concealer. Zobaczymy, czy będzie on porównywalny do Catrice, czyli będzie miał mocne krycie. Właśnie tego oczekuję. Fajny, kremowy, powiem Wam, tak nakładam jak takie masełko, teraz nabieram go. Super sprawa. I sprawdzimy. W ogóle na puder używam, nie powinnam tak robić, wcześniej powinnam to nałożyć, ale no nie widziałam tego. Super mi tutaj zakrył i powiem Wam, że nie jest taki ciemny jak Catrice, bo dla mnie Catrice najjaśniejszy kamuflaż to jest za ciemny dalej. Muszę coś wykminić z lusterkiem, bo mi się niewygodnie to lusterko trzyma i nagrywa, więc jakiś inny patent do tego i w ogóle nie zwracajcie uwagi na moje włosy, ponieważ używam teraz jantara i biotyny i po prostu włosy rosną mi jak szalone. Tutaj widzicie, ja tego w ogóle wszystkiego nie miałam. Nie, nie miałam takich tutaj krótkich włosów, wszystko mi tu sterczy. Na oczy nałożę szybciutko, tak jak zwykle, rozświetlacz z Makeup Academy. On już jest, jak widzicie, bardzo zniszczony. Ja go uwielbiam i to jest mój ulubiony produkt na oczy, bo dzisiaj nie chcę nic świrować, chcę tutaj po prostu zrobić taki zwykły dzienny makijaż, czyli rozświetlenie na oku jak najbardziej ok. I używam zwykłego pędzelka z Hakuro. I rozświetlenie na oku jest. Teraz nałożę nowy tusz na rzęsy. Nigdy go jeszcze nie używałam. Ogólnie nigdy z L'Oreal nie używałam tuszy. Jest to Volume Million Lashes w wersji Extra Black. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Moje ulubione tusze do rzęs to są z Maybelline, ale z chęcią przetestuję coś nowego. Sprawdzimy. Te tusze są dosyć drogie, ale często są promocje, bo chyba normalnie z sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych kosztują. Widzę, że szczoteczka jest silikonowa, tak się wygina. Także już jestem ciekawa. Nakładam tusz. O, już widzę, że fajnie rozczesuje, wiecie.
Możecie sobie porównać, tutaj jest oko z tuszem, tu bez. No i faktycznie wersja Extra Black, zgadzam się, rzęsy są mocno czarne, bardzo ładnie rozczesane, niesklejone. Podoba mi się. Teraz czas na drugie oczko. Rzęsy pomalowane, nie obyło się oczywiście bez ubrudzenia powieki, także patyczki kosmetyczne jak zwykle muszą być w pogotowiu. Z takich nienowości szybciutko uzupełnię brwi, ale to dosłownie tak bardzo minimalnie. Moim ulubionym cieniem w kremie Maybelline w kolorze Permanent Taupe i tutaj delikatnie muszę uzupełnić, bo troszeczkę mam ubytków, także no dosłownie to sekundę zajmie i zaraz przejdziemy do konturowania twarzy, bo mam fajną nowość do przetestowania. No i teraz coś, na co najbardziej chyba czekałam w tym teście na żywo, żeby przetestować razem z Wami nowy zestaw do konturowania z Wibo. Bardzo dużo w internecie, na blogach, czy to na kanałach na YouTube słyszałam o tym zestawie i dużo osób go polecało. On jest w takim stylu jak Sleek. Ja niestety Sleeka nie mam, ale mam nadzieję, że to się zmieni i będę mogła zrobić takie porównanie. Tak wygląda opakowanie. I w środku mamy trzy produkty: bronzer, rozświetlacz i róż. Także zabieram się za konturowanie. Do bronzera użyję nowy pędzel z Hakuro H dwadzieścia jeden. Uuu, widzę, że mocna pigmentacja, naprawdę. Kurde, za dużo nawet tego nałożyłam, ale muszę Wam powiedzieć, że używałam ostatnio bronzera z Bourjois. Na początku byłam z tego Bourjois zadowolona, ale teraz mi się wydaje, jakby on stracił pigment i tym samym pędzlem nakładałam ten bronzer. Musiałam tyle nabierać tego produktu, że no, no nie wiem, nie wiem o co chodzi. Jak widzicie, jest mocno widoczny na kościach policzkowych, ale to dobrze. Wydaje mi się, że w kamerze nawet bardziej. I drugi policzek, tym razem już nałożyłam mniej tego produktu. Ok, bronzer nałożyłam i tak jak patrzę teraz w lusterku, no to nie jest tak na żywo mocno widoczne jak w kamerze, ale weźcie pod uwagę, że tutaj jest jakieś światło dzienne, tu jakaś lampa stoi i tak dalej. Jeszcze sobie nie wypracowałam dobrego ustawienia do nagrywania testów na żywo, ale mam nadzieję, że wszystko e, z czasem uda się ogarnąć. E, I teraz troszkę te produkty się osypują, ale na pewno bronzer nie jest pomarańczowy, także bardzo fajnie. Teraz czas na róż i wiecie co, ten róż jest taki trochę z drobinkami, więc nie wiem, czy w ogóle e, będę nakładała jeszcze na to rozświetlacz, no ale zobaczymy, postaram się teraz, nałożę tego produktu już mniej. Ogólnie za różami mocno nie przepadam, bo tak jak Wam mówiłam, mam te różowe poliki, mam taką przypadłość, więc zawsze mi się to kojarzy z podrażnioną skórą po prostu. Okej, mało tego produktu będę tym razem nakładać i jakoś róż wydaje mi się, że ma słabszą pigmentację.
Albo ten pędzel gorzej łapie, ja nie wiem. Taki bardzo delikatny, wiecie? Ja nie chcę jego za dużo nakładać, bo się po prostu boję <laughs> najzwyczajniej w świecie. Wiecie co, muszę Wam powiedzieć, że mocno obawiałam się tego różu, ale teraz tak patrzę, jest naprawdę bardzo fajny, delikatny i myślę, że na pewno będę go używała. Tak jak mówiłam, produkty się osypują i teraz czas na rozświetlacz. Kocham rozświetlacze, powiem Wam, że bardzo lubię je ogólnie na oczy nakładać, tak jak Wam mówiłam, ten z Makeup Academy dzisiaj nakładałam na oczy i naprawdę bardzo fajnie rozświetla powiekę, dobrze się utrzymuje. Zobaczymy teraz, jak będzie wyglądał ten rozświetlacz z paletki Wibo. Ok, bardzo ładny, bardzo. Taki, nie ma takich chamskich, brokatowych drobinek. Zresztą to już w opakowaniu widziałam. No i myślę, że ten zestaw jak za dwadzieścia złotych do konturowania to jest naprawdę bardzo dobra cena. No i przede wszystkim dostępność, choć w sumie powiem Wam, że już miałam kilka podejść do zakupu tego rozświetlacza, ponieważ szukałam go i go nie było. Ale ostatnio jak byłam w Rossmannie, no to no to po prostu y, kilka leżało na półeczce bez problemu, także może po prostu to był taki chwilowy szał na niego i nie było dostawy, ale, ale bardzo ładnie ten zestaw, super, bardzo mi się podoba i coś czuję, że będzie moim ulubieńcem. Rozświetlacz bardzo ładnie wygląda. Także ten zestaw do konturowania z Wibo zrobił na mnie naprawdę bardzo duże wrażenie. No i teraz z Lovely przetestuję nowość, nowy produkt do ust. Chciałam w innym kolorze, ale wiecie co, był tylko sam tester i nie było, więc wybrałam kolor cztery, jest to Lovely Creamy Color. Wydaje mi się, że to właśnie będzie taka masełkowa pomadka do ust. E, ogólnie były kiedyś takie bardzo popularne, takie masełkowe szmineczki z Lovely, ale chyba je, albo z Wibo, z Wibo były, ale chyba je wycofali. Zobaczymy jak to. Kolor patrzę, tak jak przykładam do ust, zbliżony do moich, tak żebym była zadowolona. Uuu, bardzo ładnie się rozprowadza. Jak takie masełko. Mm, taka fajna tafla, wiecie co, to nie jest matowe, ale to jest takie masełkowe. Gada mi się, pacnęłam tą szminką. Dobra, maluję, maluję dalej. Ajajaj, ale piękny kolor, piękna konsystencja masełkowa, nie podkreśla suchych skórek, taki zbliżony do mojego naturalnego koloru do ust. No jestem zachwycona po prostu i to chyba zdychę kosztuje, to też jest jakaś nowość. A więc tak się przedstawia gotowy makijaż moimi nowościami i muszę Wam powiedzieć, że zdecydowanie zachwyciły mnie te tanie marki, czyli Wibo, Lovely, to jest w sumie od tego samego producenta, to jest Lovely, to jest odłam Wibo. No i paletka do konturowania, szminka, po prostu cudeńka, cudeńka, ale tusz do rzęs naprawdę był bardzo fajny. Jedyne rozczarowanie to gąbeczka do makijażu. Muszę Wam powiedzieć, że dosyć twarda, dużo tego podkładu piła, no nie za dobrze rozprowadzała, także okazała się bublem. Słabo troszeczkę, ponieważ miałam wobec niej duże nadzieje, ale w każdym razie dajcie mi znać, jak Wam się podobają filmy z testami na żywo. Jeżeli chcecie więcej takich, to kciuki w górę, ja postaram się tutaj ogarnąć wszystkie te ustawienia i tak dalej. Mi się bardzo fajnie nagrywało, bardzo fajny, luźny, lightowy filmik, także z chęcią coś takiego dla Was porobię i dajcie znać, jakie produkty przetestować w kolejnym filmie. Buziaczki. Do zobaczenia w kolejnym filmie, pa pa!